Prezentujemy przepiękne szachy drewniane Cezar Mały. Choć nazywają się małymi, to wcale małe nie są, kaseta ma wymiary aż 60 na 60 cm. Figury wykonane są z drewna wiśniowego, które cechuje się pięknymi wzorami słojów, a także niebywałą lekkością. Dzięki temu, mimo iż król ma aż 14 cm wysokości, jest niebywale lekki. Szczegółowość rzeźbienia detali jest oszałamiająca. Warto też wspomnieć, że bierki są tworzone całkowicie ręcznie. Figury są podklejone zielonymi podkładkami filcowymi, dzięki czemu nie będą rysować szachownicy. Nawet najmniejsze pionki zachwycają swoim wyglądem. Wewnątrz znajduje się filcowa wkładka, która zabezpiecza figury przed wstrząsami. Sama kaseta jest wypalana, niezwykle piękna, pełna dekoracyjnych wzorów na bokach i artystycznie wypalonych oznaczeń. Szachy Cezar Mały prezentują się niesamowicie. Będą stanowić idealny prezent z ważniejszych okazji, takich jak ślub, komunia, jubileusz. Wspaniale będzie nimi grać w zimowe wieczory, przy kominku. Zapraszamy na nasze szachy po Cezary w kasecie wypalanej lub intarsjowanej.